Wirtualne oprowadzanie powstało we współpracy Stowarzyszenia Festiwal Kultury Żydowskiej i Muzeum Narodowego w Krakowie jako część prologu do 30. Festiwalu Kultury Żydowskiej w Krakowie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Kinga Migalska i zapraszam Państwa dzisiaj do Galerii Rzemiosła Artystycznego w Muzeum Narodowym w Krakowie, a konkretnie do sali, w której eksponujemy naszą kolekcję judaików. Z okazji trwającego obecnie święta Chanuki porozmawiamy sobie dzisiaj właśnie o tym święcie i o obiektach, które są najczęściej z Chanuką kojarzone, czyli o chanukowych świecznikach. Kolekcja judaików w zbiorach naszego muzeum to najstarsza tego typu w zbiorach publicznych w Polsce. Jest niewiele młodsza od samego muzeum, bo jej początki datujemy na lata 80. XIX wieku. Przez szereg lat gromadzona była dzięki darom, najczęściej były to pojedyncze obiekty, dopiero w latach 30. XX wieku, w latach 1935-39 Ministerstwo Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego zdecydowało o dofinansowaniu muzeum pieniędzmi, które przeznaczone były właśnie na zakup judaików i rozwój tejże kolekcji. Wynikało to z bardzo prostego faktu. Od lat 20. coraz częstszy był proceder odpływania drogocennych, zabytkowych judaików za granicę, szczególnie do Niemiec, gdzie były one bardzo chodliwym towarem na rynku antykwarycznym. Dlatego też minister w latach 30. zdecydował o wyznaczeniu specjalnego funduszu, a dzięki wstawiennictwu naszego ówczesnego dyrektora Feliksa Kopery pieniądze te trafiły właśnie do naszego muzeum. Dzięki staraniom pracowników muzeum zbiory udało się ukryć i poza nielicznymi wyjątkami ocalały z II wojny światowej. Rozwój naszej kolekcji judaików wznowiono w latach powojennych. Ostatnim takim dużym napływem obiektów był rok 1950, kiedy to Muzeum Narodowe przejęło zbiory likwidowanego Muzeum Techniczno-Przemysłowego w Krakowie. Dzięki tym nabytkom nasze muzeum zgromadziło jedne z największych w Polsce zbiorów obrzędowej sztuki żydowskiej. Mamy tutaj m.in. tekstylia, takie jak czepce, tałesy czy załóżki.
obiekty związane z obrzezaniem, z zaślubinami, synagogalia, to bardzo bogaty zbiór, oraz obiekty rytualne związane z poszczególnymi większymi świętami, w tym między innymi z Chanuką. Chanuka, obchodzona przez społeczność żydowską na całym świecie, nazywana jest również świętem świateł i odnosi się do wydarzeń, jakie miały miejsce w II wieku przed naszą erą w Jerozolimie, w trakcie tak zwanego powstania Machabeuszy. W tym czasie Palestyną rządziła dynastia Seleucydów, która zakazała kultu Jahwe i wprowadziła siłą religię hellenistyczną, a świątynię jerozolimską zbezczeszczono i poświęcono kultowi Zeusa Olimpijskiego. Opresyjne działania władz doprowadziły do powstania aktywnego ruchu oporu kierowanego przez mężczyzn z rodu Machabeuszy. Powstańcy odzyskali Jerozolimę, a z nią razem wzgórze świątynne. Postanowili też resakralizować świątynię. W tym celu należało rozpalić święty ogień. Okazało się jednak, że zapasy oliwy, jedynej oliwy, która mogła być wykorzystana do tego celu, starczą tylko i wyłącznie na jeden dzień, a ostatecznie paliły się przez dni 8 i to ten cud upamiętnia święto Chanuki. Chanuka jest świętem o niezwykle radosnym charakterze. Upamiętnia wielkość narodu Izraela oraz opiekę, jaką Bóg nad nim roztoczył. Rozpoczyna się dnia 25 Kislew i trwa przez 8 dni. W trakcie tego święta je się wiele słodkich i tłustych posiłków, gra się w radosne gry, zabroniony jest także post czy umartwianie się. Na przestrzeni wieków Chanuka obrosła też w nowe tradycje, takie jak na przykład publiczne zapalanie świecznika chanukowego w trakcie święta. Elementem charakterystycznym Chanuki jest rozpieszczanie dzieci, którym każdego dnia wręcza się mały podarek lub niewielką kwotę pieniędzy. Do tego stopnia, że na przykład w Stanach Zjednoczonych Ameryki niektórzy określają Chanukę jako żydowską odpowiedź na chrześcijańską gwiazdkę. Najważniejszym elementem obchodów Chanuki jest wieczorne zapalanie świateł. Służą do tego specjalne ośmiopalnikowe świeczniki zwane chanukijami. Każdego dnia zapala się o jedno światło więcej, z tym, że najpierw należy zapalić światło przypadające na konkretny dzień, a dopiero potem pozostałe. Najważniejszym elementem składowym świecznika chanukowego jest miejsce na 8 odrębnych płomieni. Mogą to być albo pojemniczki na oliwę, albo miejsca do zatknięcia świeczek. Oprócz tych 8 miejsc zawsze musi być jeszcze to dziewiąte dodatkowe na tak zwanego szamesa, czyli pomocnika, dziewiątą świeczkę, od której zapala się pozostałe, ponieważ podstawową zasadą jest, że płomieni nie należy, tych 8 płomieni nie należy zapalać od siebie. Na przestrzeni wieków wykształciło się kilka różnych form świeczników chanukowych, a jeden z nich to Klasyczna forma świecznika odnosząca się do siedmioramiennej menory, która stała w świątyni jerozolimskiej. I ten typ najczęściej stosowany był w synagogach bądź domach modlitwy, choć w wieku XX zyskał też popularność jako hanukija używana w domach. Drugim, najszerzej tutaj reprezentowanym typem są hanukije składające się z takiej poziomej ławeczki wraz z zapleckiem. Jest to typ, który wykształcił się prawdopodobnie ze względu na przykazanie, by światła chanukowe paliły się w widocznym miejscu i często hanukije umieszczane były przy drzwiach wejściowych na ścianie, tak by osoby wchodzące do domu zostały natychmiast opromienione światłem świec chanukowych. Trzeci typ, którego tutaj akurat nie mamy, to są hanukije podróżne, zazwyczaj w formie takich niewielkich szkatułek z ośmioma odrębnymi miejscami na płomienie. Lampki chanukowe wykonywane były z różnych materiałów, najczęściej z metalu, choć nie tylko. Najstarsze znane nam europejskie hanukije pochodziły z wczesnego średniowiecza i są to lampki kamienne. Najstarsze znane z terenów polskich hanukije są mosiężne i pochodzą z XVIII wieku. W naszych zbiorach znajduje się też rzadko spotykana hanukija częściowo drewniana, częściowo metalowa. Rzadko spotykana, ponieważ drewno jako materiał bardzo niestały szybko ulegał zniszczeniu. W zależności od zamożności osoby kupującej czy zamawiającej taką hanukiję, spotykamy albo właśnie hanukije metalowe, mosiężne, odlewane, albo czasami posrebrzane, albo też takie wykonywane z blachy srebrnej, to już oczywiście dla zamożniejszych kupujących, czy charakterystyczne już dla XIX wieku, dla terenów między innymi Austro-Węgier, ale też dla niektórych ośrodków z terenów dawnej Rzeczpospolitej, hanukije wykonane techniką filigranu. Warto dodać, że w XX wieku spopularyzowane zostały też inne materiały, na przykład ceramika czy szkło. Niezależnie od tego, czy mówimy o odlewanych masowo mosiężnych, czy delikatnych srebrnych hanukijach wykonanych techniką filigranu, wszystkie je łączy bardziej lub mniej rozbudowana dekoracyjność. Te najprostsze dekorowane były zazwyczaj motywami geometrycznymi lub stylizowaną wicią roślinną. Wiele z nich jednak zdobią symbole i motywy nawiązujące bezpośrednio do święta Chanuki, związane z judaizmem w ogóle lub zapożyczone z kultur ościennych.
Najczęściej w zdobnictwie żydowskim, nie tylko na świecznikach, pojawiają się lwy. Zazwyczaj ustawione antytetycznie, stojące na tylnych łapach, przednimi opierają się na przykład o tablicę przymierza jako strażnicy prawa. Lew w tradycji żydowskiej jest symbolem pokolenia Judy, tego z 12 pokoleń żydowskich, z którego pochodził król Dawid i z którego ma pochodzić Mesjasz. Tablice przymierza z kolei upamiętniają przykazania nadane przez Boga i przekazane Mojżeszowi na górze Synaj. Na świecznikach chanukowych szczególnie często pojawia się symbol menory, siedmioramiennego świecznika, który stał w świątyni jerozolimskiej i w którym rozpalano święty ogień. Przez niektórych wiązana jest również ze starożytną symboliką drzewa życia. Umieszczona na chanukijach nie tylko wiąże się z symbolem światła i przypomina o świątyni, ale upamiętnia ten szczególny moment jej ponownego poświęcenia. Czasami jako punkt centralny kompozycji, częściej wieńcząca zaplecek chanukiji, umieszczana jest korona. To tak zwana keter Tora, czyli korona Tory. Jest to jedna z ozdób, w które ubiera się zwoje Tory. Jej symbolika wywodzi się prawdopodobnie z traktatu Pirke Avot i symbolizuje pobożność i nadrzędność Tory w całej tradycji judaistycznej. Lwy to nie jedyne zwierzęta obecne w symbolice żydowskiej, często pojawia się również na przykład jeleń. Z jednej strony jest on symbolem pokolenia Neftalego, ale najczęściej jego znaczenie odczytuje się w kontekście cytatu zawartego w Pirke Avot: bądź odważnym jak lampart, lekkim jak orzeł, szybkim jak jeleń, a silnym jak lew do wykonywania woli Ojca Twojego, który jest w niebie. Wiele świeczników chanukowych zdobionych jest sylwetkami ptaków. Często są to ptaki nieokreślonego gatunku, symbol wolności i błogosławieństwa, są też utożsamiane z ludzkimi duszami. Pojawiają się też ptaki o sprecyzowanym gatunku, na przykład pawie, utożsamiane z rajskim ptakiem, symbolem nieśmiertelności. Podobnie jak paw, zmieniając swoje upierzenie na wiosnę odradza się w nowej pięknej szacie, tak Żydzi, dzięki wygranej wojnie, powstali do nowego, wolnego życia. Interesującą i zróżnicowaną grupą są chanukije zdobione postaciami orłów. Zgodnie z licznymi metaforami biblijnymi uosabiają one opiekę Bożą nad narodem wybranym. Czasami możemy też spotkać orła dwugłowego o cechach heraldycznych. Z jednej strony przypisuje mu się wyraz żydowskiej lojalności wobec władz zaborczych. Może by to być na przykład przedstawienie orła carskiego rosyjskiego lub cesarskiego habsburskiego. Z drugiej zaś niektórzy interpretują go jako symbol Boga, karzącego i miłosiernego zarazem. Interpretacja zazwyczaj zależy od tego, czy orzeł ma odpowiednie emblematy władzy. Ciekawym przykładem w naszych zbiorach jest pochodzący z XIX wieku zaplecek mosiężnej lampy z wizerunkiem orła w koronie, do złudzenia przypominającym polskie orzełki wojskowe, wzorowane na orle z czasów saskich i stosowane w okresie Księstwa Warszawskiego i Królestwa Polskiego przed Powstaniem Listopadowym.
Być może był to zamierzony akcent patriotyczny. Poza menorą na chanukijach pojawiają się jeszcze inne symbole odnoszące się do świątyni jerozolimskiej. Najbardziej charakterystyczne z nich to przedstawienie dwóch kolumn symbolizujących Boaz i Jachin, dwie monumentalne kolumny według tradycji ustawione przed wejściem do świątyni jerozolimskiej przez króla Salomona. Czasami występują samodzielnie, niekiedy w towarzyszeniu budowli oznaczającej samą świątynię lub w szerszym kontekście Jerozolimę. Choć istnieją też lampki chanukowe stylizowane na konkretnie istniejące budowle niezwiązane ze świętym miastem. Ze wspomnieniem świątyni prawdopodobnie związane jest również przedstawienie dwóch dłoni w charakterystycznym układzie symbolizującym błogosławieństwo arcykapłana, czyli gest, który arcykapłan w świątyni wykonywał, wygłaszając każdego ranka błogosławieństwo dla ludu Izraela. Być może część z Państwa kojarzy ten gest z zupełnie czym innym, z tak zwanym pozdrowieniem wulkańskim, używanym w serialu i filmach z serii Star Trek. Nic dziwnego, bo gest ten został wprowadzony przez Leonarda Nimoya, odtwórcę roli Spocka, który pochodził z rodziny żydowskiej i gest ten nie był mu obcy. Na wielu świecznikach występują motywy roślinne, czy to w postaci stylizowanych kompozycji kwiatowych, czy konkretnych roślin o wymiarze symbolicznym. Do tych ostatnich należą przedstawienia owocującej winorośli, od czasów biblijnych będącej symbolem Izraela, a także owocnej pracy i duchowego bogactwa, czy palm daktylowych, symbolu ludzi sprawiedliwych i obfitości. Symbolika serca występującego na chanukijach nie jest do końca wyjaśniona, ale motyw ten charakterystyczny jest dla chanukij tworzonych z puncowanej blachy w XVIII wieku w Holandii i, co ciekawe, również w Maroku. Z terenów Galicji pochodzą przykłady chanuki, gdzie centrum zaplecka stanowi serce pełniące funkcję plakiety pod napis. Być może też wypukłe serce używane było dla celów osiągnięcia odpowiednich efektów świetlnych. W zbiorach Muzeum Narodowego znajduje się również mosiężna, odlewana lampka z przedstawieniem harfy. Instrumenty muzyczne w Polsce najczęściej pojawiały się w polichromiach synagog w pierwszych dekadach XX wieku, a w tej chanukii prawdopodobnie harfa ma wskazywać na radosny aspekt święta i odnosi się do informacji z drugiej księgi machabejskiej, że ponownego poświęcenia świątyni dokonano przy śpiewie pieśni i grze na cytrach, harfach i cymbałach. Na koniec warto dodać, że niektóre lampki chanukowe opatrywane były inskrypcjami. Czasami są to krótkie napisy w języku hebrajskim, na przykład do zapalania świec chanukowych. A czasami są to całe tablice z treścią błogosławieństw stosowanych podczas chanukowych obrzędów. Bardzo serdecznie dziękuję za Państwa uwagę. Mam nadzieję, że to, o czym opowiadałam, było dla Państwa interesujące. Jeżeli chcecie Państwo dowiedzieć się nieco więcej na temat naszych zbiorów judaików, zachęcam Państwa do zapoznania się z katalogiem naszych zbiorów, który jest dostępny w naszym sklepie internetowym oraz do odwiedzania naszej galerii. Do zobaczenia w Muzeum Narodowym w Krakowie.